Czy chcecie, aby Aleksandra otrzymała chrzest wierze Kościoła, którą przed chwilą wspólnie wyznaliśmy? Aleksandro, ja Ciebie chrzczę. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Była, że nie krzyczę. Czy chcecie, aby Nikola Lena otrzymała chrzest wierze Kościoła, którą przed chwilą wspólnie wyznaliśmy? Szatkę proszę bardzo, będzie czas. W tą stronę do mnie z dzieckiem. Nikolo Leno, ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Czy chcecie, aby Miłosz otrzymał chrzest wierze Kościoła, którą przed chwilą wspólnie wyznaliśmy? Główkę niżej. Miłoszu, ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Wyrażając wdzięczność i radość tego sakramentu, wypowiedzmy słowa chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Namaszczenie krzyżmem świętym. Bóg Wszechmogący, Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, który uwolnił was od grzechu, odrodził z wody i Ducha Świętego, On sam namaszcza was krzyżmem zbawienia, abyście włączeni do ludu Bożego wytrwali z Chrystusem, kapłanem, prorokiem i królem na życie wieczne. Co za spokojne dzieci. Drogie dzieci, jesteście nowym stworzeniem przyoblekłym w Chrystusa, dlatego otrzymujecie białą szatę. Proszę białą szatę nałożyć i czapeczkę na główki. Niech wasi bliscy słowem i przykładem pomagają zachować wam godność dziecka Bożego nieskalanych aż po życie wieczne. Przyjmijcie światło Chrystusa. Przed zapalić i nie zgasić, bo tu mają przesądy. Jak ktoś zgasi, to będzie niedobrze. Ona Podtrzymywanie tego światła powierza wam się rodzice chrzestni, aby wasze dzieci oświecone przez Chrystusa postępowały zawsze jak dzieci światłości, a trwając w wierze, mogły iść na spotkanie Pana razem z świętymi w niebie. Przez Chrystusa Pana naszego. Rodzice sami niech ucałują te dzieci, tylko rodzice. Otrzymujecie święte, jak coś zepsujecie, to nie ze mną, tylko z Chrystusem do czynienia będziecie mieć. No, pamiętajcie.